Jest godzina 10 i to jest Dzień na żywo w tvn24. Dagmara Kaczmarek-Szałkow, witam i zapraszam. Zaczynamy od wyjaśnienia tego, co wydarzyło się w Borowinach w Łódzkiem. Tam 14-letni brat postrzelił 11-letnią siostrę z karabinu. Do tej tragedii doszło dokładnie w Borowinach. Dziewczynka jest w poważnym stanie i została zabrana do szpitala. Katarzyna Pasikowska, teraz bardzo ci dziękuję. A teraz pieniądze z Funduszu Ministra Edukacji, które trafiały, jak Państwo wiedzą, do organizacji bliskich Prawu i Sprawiedliwości. Dziennikarze tvn24 opisali te milionowe dotacje, które trafiały tylko i wyłącznie do tych fundacji, które sprzyjają partii rządzącej. Część z obdarowanych fundacji jest wręcz wprost związana, czy też poprzez relacje rodzinne z politykami PiS. Tak na przykład Fundacja Polska Wielki Projekt, z którą związani są wicepremier Piotr Gliński, a także europosłowie Zdzisław Krasnodębski i Ryszard Legutko. W rozmowie Piaseckiego w tvn24 dzisiaj pytany był o sprawę Adam Bielan. Tych najbardziej zainteresowanych, bo przecież o oświacie mowa, o edukacji, o nauce, a nauczyciele, a wszyscy związani ze szkołami, w których uczą się nasze dzieci, czy też będą mogli liczyć na takie miliony wsparcia? Na razie te miliony w formie dotacji płyną na fundacje powiązane z PiS, wszystko od ministra Czarnka, a ile na szkoły, ile dla nauczycieli, tam potrzeby przecież są ogromne. Dlatego nauczyciele przyjeżdżają do Ministerstwa Edukacji. Przed jego siedzibą jest Katarzyna Gozdawa. Raz ostrzeżenie, uwaga na silny wiatr. IMGW wydaje ostrzeżenia dla tylko cieszyć tych, którzy na feriach, teraz właśnie i tych, którzy na feriach będą. Te są w pełni.